Siemanko, dzisiaj wi witam wam w moim pierwszym poradniku. Dzisiaj pokażę wam, y, jak zmienić wygląd broni w C S ie z jakiegoś serwera. Dobra, bierzemy y, I P serwera, podam wam w opisie i musimy mieć program Jeckalflife, model Wiewier, bez tego nic nie zrobimy, nic nie zmienimy. Dobra, wszystko podam w opisie, link też. No to wchodzicie w Counter Strike'a, dodajecie serwa, wchodzicie na niego. No i mm, jak się wam załaduje już, wychodzicie z C S a, bo nie musicie grać. Jak później sobie pogracie. Dobra, włączamy program. Bierzemy file load model. Powinniście mieć taki folder dyry dwa. Jak już wejdziecie i wyjdziecie. Wejdziemy w niego. Nie polecam wam tych nowych broni, bo to do dupy widziałem. I, bio, i polecam wam te stare. Nie bierzemy, nie instalujemy broni na P i na W i na żadne inne, tylko na to V. Polecam wam bronie te stare od V, od V A K do W M jeden trzy cztery. Pokażę wam, yy, jak instalować knifę i, i zwykłe bronie, bo knifę to trudno już, na pewno sami nie obczaicie. No to dobra. Mamy diamentowy nóż. Bierzemy file, save model as. Bierzemy D, program files Counter Strike, C Strike i models. I szukamy pliku W knife. Jest. I nie możemy y, szukać pliku W knife S P, tylko taki, jaki nóż mamy od razu w C S, jak nie mieliśmy tych broni jeszcze nowych. Bierzemy W knife, a nie W knife S P, bo by się nam popsuło. I bierzemy zapisz. Tak. I mamy broń już. Nóż diamentowy. Są inne też noże, sami sobie wybierzecie. Złoty, srebrny, ten diamentowy i jeszcze jakiś. Dobra. Bierzemy znowu load model i teraz wam pokażę, jak instalować te bronie. To jest najłatwiejsze. Pokażę wam W M cztery A jeden, najbardziej mi się podoba. Otwórz. I tak to wygląda. Dobra. I jeszcze w C S jak będziecie grać z, w, z M cztery A jeden, to jeszcze jedno, y, jak naciśniecie P P M, prawy przycisk myszy, to wam przybliży Do M cztery i będziecie mieć taki celownik. Dobra, bierzemy Save Model As i to jest normalne w tym. Tak jak pokazywałem, tam gdzie macie zainstalowanego C S Strike Models i tu wpisujecie W M cztery A jeden. I tak się instaluje bronię. Najtrudniej to knife. Dobra, wyłączamy. Już nam jest niepotrzebny, bo mamy wgrane. Myślę, że Wam pomogę. Subskrybuj, subskrybujcie, komentujcie. I jeszcze jedno. Powiem Wam, że, mm, y, że ten, y, czekajcie. Mm, no, na pewno Wam się spodoba to. Jak y, nie zapomnijcie to zainstalować, przewincie sobie, sobie przewincie i z, jak zapom-, byście zapomnieli, to sobie przewinęliście tam, gdzie zaczynałem instalować. No i tyle.